Rosyjskie wojska na granicy NATO podniosły flagę organizacji terrorystycznej. Straż Graniczna szykuje się do obrony. Czy przekroczą granicę? Gdzie i co się stało? Broń dalekiego zasięgu dla Ukrainy. Prezydent zmienił decyzję i to zaskoczyło wszystkich. Ile, kiedy i, co najważniejsze, dokąd polecą tomahawki. Opowiemy wszystko. Zniszczyć świat sto pięćdziesiąt razy, zakończyć osiem wojen i ogłosić nową prognozę końca wojny w Ukrainie. Domyślacie się, o kim mowa? Przeanalizujemy to oświadczenie i wyjaśnimy, co z tego wynika. Tusk zwrócił się do Niemców, kolejny atak na polski system finansowy i wielkie uwolnienie, które może nadwyrężyć reputację prezydenta. O tym wszystkim już za chwilę w porannym wydaniu dwadzieścia cztery Polska. Dziękujemy Państwu za lajki i komentarze. To jest bardzo konieczne zasubskrybować kanału. To zajmie tylko kilka sekund, a pozwoli powiększyć nasz wspólny zespół, co jest naprawdę ważne. Rozwijajmy się razem. Mówił o zamachu stanu i nie stawił się na przesłuchanie. Szymon Hołownia nie pojawił się dziś w prokuraturze, gdzie o godzinie jedenastej miał zostać przesłuchany w sprawie swoich lipcowych słów o rzekomej propozycji przeprowadzenia przewrotu. To miało być kolejne spotkanie w tej głośnej sprawie, ale marszałek Sejmu uznał, że nie ma takiej potrzeby. Wszystkie odpowiedzi udzielił już podczas poprzedniego przesłuchania dziesiątego października.
Przypominam, że marszałek Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej przesłuchiwany był w charakterze świadka z pouczeniem o treści artykułu sto osiemdziesiąt trzy Kodeksu Postępowania Karnego pozwalającej na odmowę udzielenia odpowiedzi na zadane pytanie, jeśli mogłoby, jeśli odpowiedź mogłaby pociągnąć albo świadka, albo osobę najbliższą do odpowiedzialności karnej, odpowiedzialności karnej skarbowej lub dyscyplinarnej.
Cała sprawa budzi coraz większe emocje. Od politycznego oskarżenia o zamach stanu po pytanie, czy Hołownia sam nie wystawił się teraz na polityczny ostrzał. Donald Trump zapowiada, że wojnę w Ukrainie można zakończyć w kilka miesięcy, ale gdy chodzi o rakiety dalekiego zasięgu, nie ma wątpliwości, tomahawki na razie nie polecą. Decyzja prezydenta może się jeszcze zmienić, ale dziś odpowiedź brzmi nie.
Nie ma żadnej ostatniej kropli. Czasami trzeba pozwolić im walczyć, prowadzić wojnę i dociągnąć to wszystko do końca. To była ciężka wojna. Rosja straciła wielu żołnierzy, może milion. To bardzo dużo. I dla Ukrainy też wszystko było trudne. To ciężka wojna dla obu stron. Czasami po prostu trzeba to przejść.
Trump po raz kolejny przypomniał, ile wojen rozwiązał własnymi rękami, wyciągając nawet z kieszeni wydrukowanego tweeta, najwyraźniej, żeby znów nie pomylić Armenii z Albanią. Jak podkreślił, wierzył, że zakończenie rosyjskiej agresji w Ukrainie będzie znacznie łatwiejsze.
Cóż, mamy więcej broni jądrowej niż jakikolwiek inny kraj. Myślę, że powinniśmy coś zrobić w sprawie denuklearyzacji. I w rzeczywistości omawiałem to zarówno z prezydentem Putinem, jak i z prezydentem Xi. Mamy wystarczająco dużo broni jądrowej, żeby wysadzić świat sto pięćdziesiąt razy.
Rosja ma dużo broni jądrowej i Chiny też będą jej miały dużo. Mają jakąś ilość, mają całkiem dużo.
Tymczasem Moskwa jak zwykle tłumaczy swoje nuklearne testy pokojowymi celami. O zaprzestaniu prób czy rozbrojeniu atomowym nie ma mowy. Świat znów wstrzymuje oddech. Po raz trzeci w ciągu ostatnich kilku dni. Polski system finansowy pod ogromną presją ataków hakerskich. Czy nasze finanse to wytrzymają? Czy przetrwa system bankowy kraju? BLIK znów pod ostrzałem hakerów. Operator systemu poinformował o kolejnym ataku D DoS, który w poniedziałek sparaliżował część płatności w Polsce. Użytkownicy skarżyli się na błędy przy autoryzacji i długie czasy realizacji transakcji.
Obecnie obserwujemy zewnętrzny atak typu D DoS, który może powodować czasowe problemy z realizacją płatności blikiem. Trwają prace nad przywróceniem płynności działania.
Eksperci podkreślają, że ataki D D D S polegają na masowym przeciążaniu serwerów sztucznym ruchem, co powoduje tymczasowe wyłączenie usług. BLIK, z którego korzystają miliony Polaków, to dziś najpopularniejszy system płatności mobilnych w kraju. Jego udziałowcami są największe banki, między innymi P K O B P, mBank, I N G i Santander oraz Mastercard. W ubiegłym roku wykonano prawie dwa i pół miliarda transakcji o łącznej wartości ponad trzysta czterdzieści siedem miliardów złotych. Polska gospodarka w centrum europejskiej uwagi. I to w szwajcarskim wydaniu. Dziennik Neue Zürcher Zeitung pisze wprost: Berlin potrzebuje więcej Warszawy, a Polska staje się nowym punktem odniesienia dla Zachodu. Premier Donald Tusk nie kryje satysfakcji i odpowiada z uśmiechem: gonimy Niemców. Autor artykułu Thomas Fuster zauważa, że przez dekady na Polskę patrzono z góry jak na post- postkomunistycznego biedaka. Teraz jednak obraz się odwraca. Kraj, który jeszcze niedawno gonił Zachód, dziś sam wyznacza tempo.
Mówicie zawsze, że nie umiemy się chwalić, to prawda, ale od czego mamy Szwajcarów? Ich największa gazeta, Neue Zürcher Zeitung, napisała, nie, nie będę czytał po niemiecku, napisała, że Niemcy mówią, potrzebujemy więcej Warszawy w Berlinie. Niemiecka gospodarka odnajduje w Polsce nowy wzór do naśladowania. I czego brakuje Niemcom, a nam zazdroszczą? Wzrostu, odwagi w działaniu, cyfryzacji, deregulacji. Widzicie? Można, można. A więc gonimy Niemców.
Polska w oczach europejskich analityków już nie jest peryferyjnym graczem. To coraz głośniejszy głos w gospodarczym chórze kontynentu. I, jak pisze szwajcarski dziennik, przykład, który zachodnia lokomotywa powinna wreszcie zacząć naśladować. Na granicy Estonii z Rosją doszło do prowokacji, która wygląda jak scena z filmu szpiegowskiego. Estońscy pogranicznicy zauważyli rosyjski kuter z flagą grupy Wagnera tuż przy brzegu, w miejscu, gdzie rzeka Narwa oddziela kraj NATO od Rosji.
Trudno powiedzieć, czy Wagner znów maszeruje na Moskwę, czy tym razem zaczyna od Petersburga. Wygląda na to, że przejęli rosyjską Straż Graniczną.
Władze w Tallinnie nie mają wątpliwości, to celowa demonstracja. Choć w oficjalnych komunikatach zachowują spokój, w kuluarach mówi się o otwartej prowokacji Kremla. Estońskie M S Z już wysłało do Moskwy notę dyplomatyczną z pytaniem, co rosyjska jednostka z flagą najemników robi na granicy sojuszu. Nowy zwrot w aferze C P K. Szef KOWR i poseł P S L Henryk Smolarz spotkał się z twórcą Dawtony Andrzejem Wielgomasem dokładnie wtedy, gdy Wirtualna Polska pytała o działkę pod C P K. Choć Smolarz twierdzi, że o sprawie dowiedział się z mediów, dokumenty pokazują, że podpisywał pisma dotyczące tej nieruchomości. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Wielgomas senior odwiedzał ministrów PiS odpowiedzialnych za rolnictwo, a miesiąc później jego syn kupił strategiczny grunt dla C P K. Po zmianie władzy KOWR, już pod kierownictwem Smolarza, nie podejmował działań, by ziemię odzyskać. Dopiero w sierpniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku doszło do spotkania z rodziną Wielgomasów, które niczego nie zmieniło. Dwa dni po wysłaniu odpowiedzi mediom Smolarz przyjął Wielgomasa w gabinecie, tłumacząc, że rozmawiali o kukurydzy. Jednocześnie przyznał, że nie czytał dokumentów podpisywanych w tej sprawie. Spotkań z biznesmenem było więcej, a KOWR wprowadził C P K w błąd, sugerując istnienie roszczeń wobec działki, choć sprawa została zamknięta w dwa tysiące piętnastym roku.
Do dziś nie ma podstaw prawnych na odebranie w świetle tej y, umowy notarialnej gruntów, które kupił od KOWR-u pan Wielgomas. Ale gdyby C P K wystąpiło do y, stosownych gmin, chyba gmina Baranowo, jeśli dobrze, do, do, dobrze kojarzę, o to, żeby rozpoczęło zmianę planu przestrzennego zagospodarowania, już wówczas ta przesłanka jedna z pięciu, dla których KOWR może po cenie zakupu te grunty odzyskać, by się utworzyła. Więc jest pytanie, czy C P K wystąpiło już do gminy o zmianę y, planu zagospodarowania przestrzennego, czy nie wystąpiło.
Całość nabiera kontekstu, gdy przypomnieć, że Dawtona była partnerem kampusu Polska Przyszłości Rafała Trzaskowskiego. Tymczasem prokuratura wciąż nie wszczęła postępowania. Oficjalnie mowa o kukurydzy, nieoficjalnie o aferze.
Trudno sobie wyobrazić, żeby biorąc pod uwagę cały całokształt ujawnionych dokumentów, żeby tam nie doszło do przekroczenia prawa. Ten nadzwyczajny zbieg okoliczności, który miał miejsce w przeciągu de facto dwudziestu czterech godzin, powoduje, że ktoś tym procesem musiał po prostu bezpośrednio zarządzać, sterować. Co więcej, wcześniej przecież ta działka była absolutnie nie do wykupienia. Zarówno przepisy prawa, jak również pozyskiwane zaświadczenia z Wód Polskich jednoznacznie wskazywały, że działka w żadnej mierze nie może być zbyta. Co więcej, obowiązywała przecież ustawa, która de facto chroni sprzedaż gruntów rolnych na rzecz nabywców. To musi być za bezpośrednią zgodą konkretnego ministra. Ale ja bym pokazał tutaj na pewien harmonogram, bo on jest dosyć istotny. siódmego listopada dwa tysiące siedemnastego roku rząd zdecydował o lokalizacji Centralnego Portu Komunikacyjnego w Baranowie.
Polityczna burza po decyzji niemieckiego sądu. W Pałacu Prezydenckim panika, komentują politycy. Patryk M., znany jako Wielki Bu, usłyszał decyzję, na którą czekała cała Warszawa. Han
Witamy, panie Bu. Czy to już czas, by powiedzieć całą prawdę? Napisał Roman Giertych. Krzysztof Brejza dodał z ironią: ciekawe, kto przywita kumpla na lotnisku, Mejza czy ktoś z kancelarii prezydenta? Szef M S W I A Marcin Kierwiński mówi wprost: Wielki Bu i wielki powrót do Polski. Koledzy czekają. A Kamila Gasiuk-Pihowicz z K O podsumowała krótko.
W PiS i w Pałacu Prezydenckim panika.
Nie Wielkiego Bu może wstrząsnąć nie tylko światem przestępczym, ale i politycznym. Na lotnisku Mehrabad w Teheranie wylądował największy rosyjski samolot transportowy An sto dwadzieścia cztery Rusłan i natychmiast wywołał alarm wśród zachodnich analityków. Czy Moskwa właśnie przekazała Iranowi systemy obrony powietrznej S czterysta Triumf lub myśliwce Su trzydzieści pięć? Jak podaje The Defense News, seria takich lotów trwa już od miesiąca i może być punktem zwrotnym w równowadze sił na Bliskim Wschodzie. W sobotę maszyna o numerze R A osiemdziesiąt dwa tysiące czterdzieści przyleciała z Irkucka, gdzie produkowane są samoloty szkolno-bojowe Jak sto trzydzieści. Rosja i Iran coraz wyraźniej zacieśniają militarny sojusz, a świat z niepokojem patrzy na niebo nad Teheranem. Dziękujemy, że jesteście z nami. Pamiętajcie o subie i łapce w górę. Do zobaczenia.